Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, już od 2 dni, czyli dokładniej mówiąc od 9 czerwca obchodzimy pierwszą rocznicę inauguracji Brawl Stars w Chinach. No i z tej okazji Supercell przygotował dla nas super codzienne prezenty totalnie za darmo, także żeby się o nich więcej dowiedzieć, to koniecznie oglądajcie ten film do końca. Między innymi będzie właśnie oto taki piękny skin do odebrania totalnie za darmo już niedługo. Dobra, no to jesteśmy już w Brawl Stars, ale zanim, słuchajcie, kliknę w ten sklep, to chciałbym wam jeszcze szybko pokazać tutaj wygranego z ostatniego odcinka, także tutaj macie osobę, która zgarnęła ostatnio kartę Google Play o wartości 50 zł. Wyniki zawsze troszeczkę wcześniej pojawiają się na moim Instagramie damian4ty, ale uznałem, że też będę wam wrzucał do filmów, no bo niestety niektórzy po prostu nie mają Instagrama. Z wyników jestem już rozliczony, no i słuchajcie, została mi ostatnia karta Google Play, którą mam jeszcze do rozdania. Ta karta jest właśnie na 24 zł, czyli dokładnie na 80 gemów do Brawl Stars, za które na przykład można sobie otworzyć takiego mega boxa albo po prostu kupić jakiegoś skinka, czy też dozbierać do karnetu. Więc mordeczki, jeżeli ktoś z was chciałby wygrać taką kartę doładowującą do Brawl Stars, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał z dzwoneczkiem, czyli wciśniecie ten czerwony guziczek tam na dole, no i napiszecie jakiś komentarz na temat filmu, tylko nie piszcie biorę udział, bo to jest bez sensu i robicie jakiś głupi spam, wysilcie się, napiszcie coś kreatywnego i wtedy myślę, że będziecie mieli większą szansę na wygranie właśnie tej karty. No dobra widzowie, no to klikajmy już sklep, także klikamy. No i słuchajcie, jak widzicie, tutaj jest wspierasz Damian, oczywiście kod Damian wpisany, no i mamy tutaj też takie dwie mega urodzinowe oferty. Pierwsza to jest za 48 zł, druga jest prawie za 100, ale są kozackie, nie? Ej, dobra, jakby się wam udało, dawno nie było, jakby się wam udało dobić 20 tysięcy łapek, to kupuję obie te oferty i robię jakiś opening potężny. Dobra, 20 tysięcy łapek i kupuję obie te oferty. No, ale słuchajcie, przechodząc już do prezentów, no to patrzcie, tutaj jest pierwszy prezent, który otrzymaliśmy właśnie tego 9 czerwca, jest to mega skrzynka. Każdy właśnie dostał taką mega skrzynkę totalnie za darmo, no i każdy może też sobie ją otworzyć, ale słuchajcie, jeżeli jeszcze jej nie otworzyliście, to jutro o godzinie 18 chciałbym zrobić na moim kanale stream, taki właśnie z pobijania rekordu otworzonych darmowych megaboxów na jednym filmie. Ostatnio to nagrywaliśmy ponad 4 godziny, więc szykuje się naprawdę długi stream, także zapraszam jutro serdecznie o 18, jeżeli ktoś ma jakieś drugie konto, albo jeżeli ma jeszcze takiego megaboxa do otworzenia, to zapraszam serdecznie, wbijajcie do mnie na Discord, Pingwinki Damiana, bo właśnie tutaj będę brał osoby, które będą mi po prostu udostępniały ekran i będziemy otwierać te megaboxy razem. Także szykuje się naprawdę fajny evencik, a wiecie co, ja na start, dobra, otworzę tego megaboxa. Otwieram tego megaboxa na moim głównym koncie, niech będzie, tak na start, to jest właśnie prezent, który dostaliśmy od Supercella 9 czerwca, no i klikamy go, klikamy, no zobaczmy, nie robię żadnych obrotów, nie robię żadnych rzeczy, po prostu może nie będę patrzył, kliknijmy. Mamy piątkę. Dobra, ja już nie pamiętam, co oznacza piątka na moim koncie, bo niestety, no może to będzie jakaś nowa postać, bo czemu nie? Dobra, mamy tutaj punkty do Edgara, punkty do Amber, punkty do Byronika. No nie, dobra, no niestety nie tym razem, ale dużo punktów, fajnie, bo będę mógł sobie w końcu kogoś poulepszać. Oj, ten Rafik to potrzebuje też jeszcze dużo, dawajcie te punkty, halo. No jak za darmo dają, to może być. W ogóle jeżeli ktoś już otworzył tego megaboxa, to na przykład właśnie możecie w komentarzu napisać, co wam się udało wydropić.
O, tutaj mnie ktoś w ogóle do gry zaprasza. Dobra, słuchajcie, ale przechodzimy dalej, przechodzimy dalej. Tu jest jeszcze coś takiego za darmo, co zazwyczaj się normalnie dostaje. Ale jak widzicie, tutaj są jeszcze dwa darmowe prezenty. No i słuchajcie, tego ping-paka otrzymaliśmy właśnie 10 czerwca, czyli to było wczoraj. No i ja też jeszcze go nie odebrałem, dlatego teraz myślę, że możemy go odebrać. To 10 czerwca będzie do odebrania właśnie taki ping-pak. Jeżeli jeszcze nie wchodziliście na Brawla, to musicie koniecznie teraz wbić. Macie tam jeszcze, widzieliście ile, chyba jeszcze 19 dni, więc na spokojnie. W ogóle tak, mamy tutaj fajnego Barleya animowanego, całkiem spoko. Mamy tego Penny i Edgarka. Okej, fajne, spoko emotki. Barley w ogóle bardzo OP też, ostatnio się fajnie nim gra. No i słuchajcie, tutaj mamy Deszcz Monet. To jest kolejny prezent od Supercella, który otrzymaliśmy właśnie dzisiaj, czyli 11 czerwca. Także ja też sobie to odbiorę, bo jeszcze tego nie odbierałem. No i słuchajcie, bo teraz się zaczyna robić ciekawie. 12, 13, 14, 15 i 16 czerwca totalnie nie wiemy, co dostaniemy od Supercella. W sensie, bazując na tym, co było kiedyś, no to pewnie jeszcze będziemy dostawać jakieś pimpaki, czy może dostaniemy właśnie kolejnego megaboxa, no nie wiem. Supercell nie powiedział, co będzie w tych dniach, dlatego to będą takie prezenty niespodzianki. Ale dokładnie 17 czerwca dostaniemy w sklepie za darmo właśnie tego super skina mega skrzynkowego Daryla. Nie no, według mnie on jest naprawdę bardzo fajny. Jak widzicie, tutaj ma tą... On jest po prostu zwykłą mega skrzynką, która po prostu ma jakieś gemy dołożone i ma nóżki wystające, no i ma gnaty, dwa takie piu piu. Według mnie jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo ładny skin. Ja go szczerze oceniam na jakieś 9 na 10, bo jest mega, mega fajny. Możecie napisać, jak go oceniacie oczywiście w komentarzu. Także słuchajcie, moi drodzy, no żeby zdobyć właśnie tego skina totalnie za darmo i mieć go już na zawsze na swoim koncie, no to nic prostszego, wystarczy wejść właśnie pomiędzy 17 czerwca na Brawl Stars, pomiędzy 17 a 30 czerwca, albo właśnie też 1 lipca, bo według moich obliczeń tam wiecie, wszystkie te oferty, które przed chwilą otwieraliśmy, one miały jeszcze chyba 19 dni do końca, czyli 19 plus dzisiejszy dzień plus jeszcze te godziny, czyli prawdopodobnie do 1 lipca do godziny 10, czyli tak zawsze jak się sklep aktualizuje, te skiny i te wszystkie rzeczy będą dostępne do odebrania. Także po prostu w tym czasie musicie wejść do sklepu i kliknąć odbierz i będziecie mieli właśnie takiego skina. Słuchajcie, oprócz tych darmowych prezentów mam naprawdę jeszcze dla was tutaj dużo, dużo informacji, jeszcze troszkę memów, także koniecznie oglądajcie do końca. Słuchajcie, nowe wydarzenia, no podbierajmy sobie to wszystko. Nowe wydarzenia zawsze fajnie podbierać, bo wpadają tutaj szybkie punkciki do karnetu zadymiarskiego. No i słuchajcie, akcja jest taka, że tutaj pojawiło się coś takiego jak wyzwanie rocznicowe. Wydarzenie rozpocznie się za 22 godziny i 36 minut, czyli to wydarzenie, słuchajcie, rozpocznie się w sobotę. Dobra, no to sobie w nie kliknijmy. No i tak, początek za chwilę. Przygotuj się na wyzwanie. Dlaczego tu jest napisane przygotuj się na wyzwanie, wyzwanie rocznicowe? Ktoś tutaj coś popsuł, halo? Halo, Supercell Polski, proszę tutaj naprawić ten tekst. <laughs> Wygraj w 9 starciach, aby otrzymać darmową mega skrzynkę. Zagraj ze znajomymi albo użyj funkcji szukanie drużyny, by zwiększyć swoje szanse. Wyzwanie trwa tylko 48 godzin, więc nie trać czasu. Słuchajcie, czyli tu mamy już na pewno informację, że to wyzwanie będzie trwało tylko właśnie przez weekend. No i tutaj też jest ważna rzecz, bo już wiele osób zaczęło się zastanawiać, aby otrzymać darmową mega skrzynkę. No i tutaj już niektórzy zaczęli rozkminiać, halo, czy to będzie ten skin za darmo, właśnie mega skrzynka Daryl do odebrania, jeżeli się wygra te 9, jeżeli się zrobi właśnie te 9 winów. Nie, słuchajcie, to będzie po prostu zwykła darmowa mega skrzynka.
To będzie mega skrzynka, którą będziecie mogli sobie otworzyć, także spokojnie skinek jest do odebrania, tak jak wam mówiłem, po prostu pomiędzy tym 17 a 31 1 lipca, no gdzieś do takiej daty. No a tutaj jest po prostu do odebrania mega skrzynka, jeżeli uda wam się wygrać te 9 starć. No patrzcie, no mówiłem, nawet już memy są z tym zrobione na Reddicie. <laughs> Daryl Megabox? <laughs> Wygraj 9 spotkań, aby dostać darmowego Megaboxa, Daryl. I to ja jestem Megaboxem, prawda? <laughs> No nie no, ej, słuchajcie, musimy chyba zrobić jakiś przegląd memów z Brawl Stars, bo tutaj na tym Reddicie naprawdę spoko rzeczy wrzucają. Ej, trzeba coś takiego zrobić, napiszcie w komentarzu, czy chcecie właśnie jakiś taki odcinek, może z Yoshim z memów, ej, to by było dobre. Oprócz tego, co jest tutaj napisane, to mogę wam jeszcze zdradzić, słuchajcie, że żeby zrobić właśnie te 9 winów, trzeba będzie grać w trzech różnych trybach gry. Pierwszym z nich będzie Gem Grab i mapa Undermine, no i tutaj ją teraz widzicie, także możecie się już na nią fajnie przygotować. Drugim trybem będzie Bounty i będzie to Land Ahoy, także tutaj też macie tą mapę. No i trzecim trybem będzie Triple Dribble, czyli Brawl Ball. Taka właśnie mapa, jak tutaj teraz widzicie, także też już myślę, że możecie sobie już powybierać jakichś zadymiarzy. I słuchajcie, pamiętajcie, żeby sobie przygotować jakiś skład do gierki, a jeżeli nie będziecie mieli składu, no to możecie też zawsze zagrać z randomami, sobie ich wyszukać, ale lepiej jak będziecie mieli jakiś skład, to wiecie, wtedy jest większa szansa na zwycięstwo, przynajmniej ja tak uważam. <laughs> Wracając jeszcze do mega skrzynkowego Daryla, to chciałem wam powiedzieć, że ten skin generalnie został już wymyślony przez właśnie kogoś ze społeczności, a konkretnie przez Not Ian 250, przez tego tutaj właśnie użytkownika. Został już wymyślony ponad rok temu, słuchajcie, tutaj zrobił właśnie taki koncept tego Mega Box Daryl, no i właśnie wygląda bardzo podobnie do tego, co mamy w grze, nie? Troszeczkę inaczej został chyba ten skin ułożony, tutaj ten gemik też został dodany na środku, tutaj też na tych pistoletach ma w sumie gema właśnie ten mega skrzynkowy Daryl. Jak widzimy, tutaj w ogóle on dał propozycję, że mógłby strzelać z PowerPointsów ten Darylek, więc ciekawe, czy takie coś będzie. No niestety nie mamy żadnych animacji tego Darylka dostępnych, żeby sobie to sprawdzić, ale to by było naprawdę w sumie fajne, jakby strzelał takimi PowerPointsami. No, to taka ciekawostka od BoxDeala na szybko. W ogóle słuchajcie, jeżeli pojawił się mega boxowy Daryl, to czemu by nie Legendary Chest Daryl? No w sumie fajnie wygląda, nie? Taki z Clash Royale. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku ode mnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak. Koniecznie też zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo lecimy prosto po milion. Widzimy się na jutrzejszym streamie o godzinie 18. I też pamiętajcie, żeby przygotować się na tego Daryla na 17 czerwca, żeby go sobie na pewno odebrać do końca miesiąca. No i ode mnie to teraz na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Siema!
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.